Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Forza Motorsport 5. Prosiło mnie wiele osób, żebym jakiś odcinek nagrał, więc nagrywam odcinek, który może was zaciekawić, ponieważ wybieram sobie nową trasę, zupełnie trasę, której wcześniej nie pokazywałem, ponieważ były właśnie wyścigi w karierze na tej trasie, ale w takim na maksa krótkim odcinku. Znaczy w sensie, że trasa była krótka, a tutaj mamy pełne, pełne okrążenie, więc troszeczkę też wydaje mi się, że ono potrwa. No i oczywiście, jak widzicie, wybrałem sobie Lamborghini Aventador, czyli moim zdaniem jedno z najładniejszych aut na świecie. Takie, powiedzmy to, moje wymarzone auto, kiedy miałbym dosyć sporo gotówki, no ale też nie na samo auto potrzebowałbym kasy, ale też na różne po prostu inne rzeczy związane z autem, jak ubezpieczenie, które pewnie kosztuje tutaj fortunę. Samo auto spala około 17-18 litrów na 100, więc to jest masakra jakaś, ale no wiadomo, jak kogoś stać na taki samochód, no to też będzie stać go na wymianę, nie wiem, opon zimowych, czy też, chociaż aż strach takim autem zimą jeździć, czy też, nie wiem, inne zmiany, które tutaj będą, znaczy takie bardziej, powiedzmy to, aspekty eksploatacyjne. Wybrałem to auto, ponieważ chciałem wam zaprezentować na tej trasie właśnie ten samochód. Chciałem też sprawdzić prędkość maksymalną, a będziemy, jak widzicie, na tej trasie mieli dosyć długą prostą. Z tego, co wyczytałem, to auto maksymalną prędkość w tej podstawowej wersji ma 370 km na godzinę. Zaraz sobie sprawdzimy, jak to się ma do gry. Chociaż też musimy być świadomi tego, że no na prędkość maksymalną ma dużo rzeczy tutaj znaczenie. Ogumienie, warunki, droga jaka jest, czy sucha, czy mokra nawierzchnia. Za to tutaj dużo rzeczy ma, no dużo rzeczy na to wpływa, tak? Ale sprawdzimy sobie tak mniej więcej. No nieziemsko tutaj słuchać na słuchawkach. No nie udało się niestety, kurczę, tej prędkości tutaj uzyskać, ale no mówię, na to mają dużo rzeczy, ma na to wpływ, ale no powiedzmy to, ja uzyskałem 335 km na godzinę.
Jeśli chodzi o to auto. Oczywiście jedziemy sobie podstawową wersją, która ma 690 koni, tak, mechanicznie, bo tam były jakieś jeszcze wersje, z tego co się orientuję, była wersja Dragon, to była jakaś tam wersja, która miała ponad chyba 750, 760, coś w tych granicach koni mechanicznych. No i w 2013 właśnie tutaj Lamborghini wypuściło też model taki żółty, to była taka, nie wiem jak ona się nazywała ta wersja, ale był to model żółty wypuszczony na 50-lecie właśnie tutaj marki Lamborghini i ta wersja była, kurczę, chyba 720 koni, to jest coś około tego, więc tutaj jeszcze ta wersja żółta oficjalna, bo ta wersja przerobiona to była przy współpracy Lamborghini z jakimś serwisem, jakąś firmą, która tutaj... O, oczywiście wszystkie reklamy muszą mi wyskakiwać, co tylko pobieram, to mi do mnie wyskakiwało, muszę to wszystko powyłączać do kolejnych odcinków. Ale też jak widzicie, w Xboxie One pojawiła się możliwość streamowania na Twitchu bezpośrednio z konsoli i w zdecydowanie lepszej jakości niż na PlayStation 4, bo to w 720p bodajże działa, w PlayStation 4 chyba w 480p, więc tutaj jakość jest nieco lepsza, więc też być może wam to pokażę, jak to w ogóle się sprawuje ten Twitch. Pobrałem sobie go dopiero dzisiaj, wcześniej nawet czasu na to nie miałem. Aj. Ale i tak rywale są daleko, więc tutaj mamy jeszcze <laughs> szansę tu spore wygrać. Ale też właśnie strasznie mi się podobało to, jak właśnie to auto przecinało. Co mnie było słychać, jak powietrze po prostu trafia w to auto i zostaje przez nie przecinane. Mam nadzieję, że jakoś to wam potem zmontuję, aby się to mogli sobie usłyszeć też. No i będzie meta. Dokładnie, udało się wygrać bez najmniejszych w sumie problemów, ale no mając, kurczę, 690-konne auto, raczej nie trudno o wygraną, chociaż tam widzę też jakiś Aventador jechał ze mną. Wiecie co, jeszcze wam pokażę kolejną trasę, taką bardziej zimową, tak byście mogli sobie... Znaczy ja już ją pokazywałem, tak, ale do tego samochodu, którym właśnie sobie jadę, chciałbym wybrać takie trasy najładniejsze to, więc dlatego też wybrałem wam trasę austriacką czy szwajcarską, nie szwajcarską, teraz to <laughs> zobaczyłem. Szwajcarska trasa, jakiś to jest taki powiedzmy kurort narciarski.
Na szczęście śniegu na trasie nie ma, chociaż na szczęście. Fajnie, gdyby właśnie takie trasy chociaż nawet jedna była, żeby te warunki były w dosyć dużym stopniu zmienne. I to nie jest, wiecie, nieosiągalne, ponieważ jak grałem w jedną z moich ulubionych takich ścigałek na Xboxa 360, jakim jest PGR 4, tam było dużo takich zmiennych warunków jak deszcz. Z tego co wiem, były też możliwości właśnie jazdy po śniegu, gdzie było naprawdę bardzo trudno. Więc polecam. Ja też tą grę pokazywałem w jakimś tam randomowym odcinku na moim kanale, więc sobie zobaczcie, jak ona wygląda, ale naprawdę jak na dzisiejsze czasy gra, która ma kilka lat, wygląda nieziemsko, więc polecałbym naprawdę sobie pograć tą grę, jeśli lubicie wyścigi. Z tego co pamiętam, właśnie przy tworzeniu PGR-a 4 twórcy mówili, że jeszcze więcej byliby w stanie wycisnąć, gdyby nie to, że te dane się nie chciały wmieścić już na płycie po prostu DVD dwuwarstwowej. I dzisiaj, kiedy to już gry na Xboxie One są na Blu-rayu, myślę, że tych warunków tutaj zmiennych powinno być sporo, a jest ich, no wydaje mi się, że za mało zdecydowanie. Też powiem wam, że no można było zrobić tak, bo tworząc Forzę trzeba było się śpieszyć, tak, żeby zwiększyć jakąś konkurencyjność tej konsoli, żeby ta Forza była, no bo przykładowo na PlayStation 4 nie ma w ogóle żadnych wyścigów aktualnie. I z tego co słyszałem, premiera Drive Cluba będzie też przesunięta, bo chcą robić grę od nowa. Też nie wiem, czy to są plotki, czy to nie są plotki, ale tak z tego co słyszałem będzie. I powiem wam, że no na pewno dużym plusem jest to, że gra ta jest tutaj, tak? W przeciwieństwie do PlayStation 4 nie ma ścigałek, a ścigałka powinna być zawsze w dniu premiery konsoli. Jednak tutaj też ta ścigałka, ta Forza 5, mimo że ukazała się, no w przeciwieństwie do PlayStation 4 ukazała się, tak? To jednak no ma sporo tych tutaj niedociągnięć, widać, że była gra robiona na szybko. I nawet jeśli byłyby jakieś fajne DLC, bym to jak najbardziej tutaj propsował, podobałoby mi się to. No ale z tego co sobie obejrzałem, bo chciałem sobie kupić tego Season Passa, na razie nie ma żadnych interesujących mnie samochodów w tym całym sklepiku, więc na razie go po prostu nie kupuję, bo tak prędzej czy później te auta wszystkie będę miał, a kupię go dopiero kiedy jakieś będzie interesujące auto, bo z tego co widziałem, to był jeden model Lamborghini właśnie fajny, który by mnie zaciekawił i BMW M6 była, ta pomarańczowa taka też w takim samym kolorze jak to Lambo, więc te dwa auta mnie zainteresowały. Reszta takie zwykłe samochodziki, których w sumie nawet wam nie pokazał na kanale, bo nie są jakoś specjalnie interesujące. Więc no mówię, mimo że te DLC są, to na razie troszeczkę ubogie, nie ma tych zmiennych warunków, więc tak naprawdę jeśli napalacie się i chcecie naprawdę czerpać no mega, mega przyjemność z Forzy, to trzeba by było chyba czekać na szóstkę, kiedy będzie ona dopracowana, będzie ona naprawdę takim pełnoprawnym tytułem, bo to mamy, no nie oszukujmy się, troszeczkę takie, powiedzmy to, taki produkt skończony w 60-70% tylko.
Dlatego też no, tych odcinków dużo z Forzy nie mam, bo też jeździć nocą na tych samych trasach to też nie jest, wiecie, myślę dla was atrakcyjne. Dlatego też te odcinki, tak jak już mówiłem, z Forzy 5 będą się pojawiały randomowo na moim kanale. Zresztą wnętrze tego auta jest no nieziemskie, no zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje, naprawdę. Też z tego, co pamiętam w Top Gearze, jak to auto było, to podobno ono się prowadziło tak dobrze, że zarzucali <laughs> temu samochodowi to, iż nie czuć tego takiego, wiecie, takiej nutki niebezpieczeństwa jadąc samochodem. No ale przy takiej szerokości, przy takiej technologii to naprawdę aż chciałbym przetestować na własnej skórze, jak tym autem się jedzie, a nawet w Polsce nie ma gdzie. Ciekawy jestem, czy w ogóle jakaś wypożyczalnia oferuje. Znaczy jest na pewno jakaś, bo Kuba Wojewódzki ma wypożyczone te Lambo. Więc być może jest jakaś, nie wiem, nie orientuję się. A tymczasem udało się ukończyć ten wyścig i w sumie to będzie tyle. Taki krótki odcinek z Forzy Motorsport 5, gdzie prezentowałem wam możliwości tego samochodu, no i tą nową trasę, której wcześniej wam nie pokazywałem. Mówię o tej trasie numer 1. Tak więc trzymajcie się, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Cześć!